Witam kochani bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj filmik o finansach, przepowiednia finansowa dla Was, moi drodzy. Będzie to filmik z cyklu Wybierz kamień, a w zasadzie Wybierz obiekt. Pierwszy zestaw to będzie, moi drodzy, Budda, drugi zestaw małpki, no i trzeci zestaw aniołek. Także jest w tej chwili czas, abyście się zastanowili, moi drodzy, który zestaw do Was przemawia. Ja dopasowałam tutaj talie, są to talie, dwie talie tarota, talia Lenormand, życiowy cel, runa oraz, moi drodzy, wyciągniemy kartę pieniędzy i prawa przyciągania. Także tych kart jest tutaj bardzo, bardzo dużo, około piętnastu chyba tak, albo szesnaście. I zaczynamy, kochani. Teraz myślę, że wszyscy wiedzą, który zestaw już jest dla Was. Odkładam na bok dwa zestawy i idziemy do pierwszego zestawu, do Buddy. Zobaczmy, kochani, ogólną sytuację Waszą finansową, jaka jest w tej chwili. Następnie zobaczymy, jak tutaj umocnić tą sytuację albo utrzymać. Jakie mogą czekać Was tutaj zmiany bądź niespodzianki. Tutaj mamy runę, cel ogólny, no i kartę pieniędzy i prawa przyciągania. Ogólna sytuacja finansowa Wasza jest dobra, ponieważ jesteście zadowoleni z tej pracy, którą macie. Jeśli macie firmę, to są to dosyć dobre zamówienia, dosyć spora ilość klientów. Jeśli tego nie ma, to w najbliższym czasie to się zmieni, to się pokaże. Też są osoby problematyczne w tej waszej firmie, w tej waszej pracy, które prowokują. Także czasem jest trochę nerwowo, tak jak wszędzie, ale wy jesteście niezależnymi osobami, bardzo dzielnymi, które nie patrzą na takie różne docinki, czy tam złośliwości, czy nawet jakieś drobne ploteczki. Działacie dalej po swojemu. Także wy sobie wypracowaliście swój system w pracy, swój styl i to Wam działa, moi drodzy. Także tutaj zobaczmy dalej, jak utrzymać tą sytuację, jak ją ulepszyć. Moi drodzy, na pewno Nie ulegać takim negatywnym wpływom, nie dawać się prowokować, być na pewno osobą, która potrafi powiedzieć nie, taką rządzącą, ale też dosyć ciepłą. Macie na pewno w swojej pracy osoby, które Was chwalą, macie dużo komplementów, macie poczucie zwycięstwa, ale żeby to utrzymać, aby tak dalej było, musicie cały czas być na topie, że tak powiem, dokształcać się, doszkalać, dużo czytać, rozmawiać z osobami, które są z branży tak zwanej. Także samorozwój taki, bądź też jakieś nauczanie gdzieś, moi drodzy, stacjonarne, może jakieś studia, kursy dla niektórych. Nauka jest dla Was bardzo cenna, ale też, moi drodzy, tutaj to jest dla Was takie przeznaczenie. Wy działacie albo słowem, albo pismem. To jest praca związana, no, w szeroko pojętym znaczeniu jako y, nauczyciel, adwokat, prawnik, ktoś, kto dużo mówi, ktoś, kto pisze, tak? Może to być urzędnik, stanowisko urzędowe, psycholog, terapeutka. Także tutaj trzeba cały czas być na topie, czytać, doszkalać się i wierzyć w to, że jesteście w tym dobrzy, być przekonanym o tym i nie wahać się, tylko po prostu taką mieć stanowczość i, moi drodzy, taką zdecydowaną postawę w tej pracy. Kochani, niespodzianki dla Was, jakieś takie rzeczy nieoczekiwane, to na pewno rozmowy z osobami, które będą Was z jednej strony tutaj mogą trochę denerwować, ale też z drugiej strony one Wam dają radość, bo mimo wszystko one Was chwalą. I to jest taką jak gdyby dodatkową nagrodą w tej pracy, że Wy jesteście dobrzy w tym, co robicie, tak? Że macie po prostu taką słuszność, jesteście poukładanymi osobami, zdecydowanymi i to im odpowiada. I także takie niespodzianki to mogą być w formie listu niespodzianki, pochwały, pochwały w postaci rozmów, także upominków drobnych, kwiatów. Także tutaj takie niespodzianki Was w tym zawodzie czekają, moi drodzy, w Waszych sprawach kariery finansowej. Teraz może dam Wam runę, która pomoże Wam. To jest runa Tiwaz. Można sobie narysować, można sobie wydrukować z internetu. Ja mam akurat tutaj talię runy praktyczne i skuteczne pani Ewy Kulejewskiej. No i moi drodzy, to jest strzała w locie ta runa Tiwaz. To są sprawy, które się toczą zdecydowanie. Słusznie, ofiarowanie z samego siebie, ofiarowanie samego siebie, praworządność, sława, stanowczość i atrakcyjność fizyczna. Także taka runa dla Was, Tiwaz, bardzo dobra w Waszej karierze, w Waszych finansach. Oraz, moi drodzy, cel Wasz ogólny, życiowo-finansowy, to jest to, że jesteście na prawidłowej ścieżce. Trzymajcie tą ścieżkę, idźcie nią dalej. Po prostu to jest dla Was, bo to dla Was pracuje. Także tutaj proszę się trzymać tego zawodu i tej kariery. To Wam da rozwój, satysfakcję ogólną i właśnie finansową. To jest taki Wasz cel. No i kochani moi, karty, pieniądze i prawo przyciągania. Ja tutaj to pozwolę sobie przeczytać. Mój sukces finansowy nie wymaga ciężkiej pracy. No, zobaczymy. To jest warto posłuchać zawsze takiej wskazówki, takiej pomocy. Jeśli głęboko wierzysz w to, że musisz naprawdę ciężko pracować, aby zasłużyć sobie na odpowiednie gratyfikacje, to nie zdobędziesz pieniędzy. Jeżeli faktycznie nie będziesz ciężko pracować, każdy sukces, w tym także sukces finansowy, wcale nie wymaga wielkiego nakładu pracy. Wymaga za to specyficznego zestrojenia myśli. Najogólniej mówiąc, nie możesz najpierw generować negatywnych myśli dotyczących pożądanych rzeczy, a potem oczekiwać, że zdobędziesz je ciężką pracą, albo że twoje działania choćby przybliżą cię do celu. Kiedy nauczysz się odpowiednio kierować swoimi myślami, odkryjesz prawdziwe korzyści płynące z zestrojenia energii. Tylko oczywiście, moi drodzy, odpowiednie myśli, odpowiednie zestrojenie energii, to Wam da należyty sukces. Moi drodzy, można sobie przystopować oczywiście i przeczytać raz jeszcze. Mój sukces finansowy nie wymaga ciężkiej pracy. Także kochani, na właściwej ścieżce jesteście. Pracujcie, rozwijajcie się, to Wam da satysfakcję. To jest Wasze przeznaczenie. Teraz idziemy do małpek. Drugi zestaw. Jaka jest y, sytuacja y, finansowa ogólna?
No moi drodzy, Wy może dopiero świeżo tutaj yy, skończyliście jakieś studia, czy też kurs i jesteście może na stażu, albo zmieniliście pracę i te finanse nie są jeszcze takie ugruntowane, nie są duże w tej chwili. Jest w tej pracy waszej bardzo dużo emocji, radości. Chodzicie tej pra- w tej, do tej pracy, czy macie staż, czy też macie nową swoją firmę, traktujecie ją jak drugi dom, jest porozumienie, dogadywanie się i tutaj jest fajnie. Ale tych finansów nie ma za wiele na tą chwilę, dopiero czekacie na rozwój. Ale jest bardzo przyjemnie i Wam to podoba się. Ale moi drodzy, finanse potrzebne są do życia, szczególnie teraz, ponieważ człowiek jest yy, niepewny, jeśli nie ma takich finansów, a przede wszystkim na yy, swoje gospodarstwo domowe, tak? Zobaczmy dalej, kochani, jak tutaj to właśnie zmienić, jak ulepszyć. No na pewno macie wielkie możliwości. Też czasem może trochę się niektóre osoby oszukują, że zmienią pracę, albo też, moi drodzy, chcecie zmienić, ale jeszcze myślicie, czy to będzie dobre dla Was. Na pewno powiem Wam szczerze, że nowe zajęcie dałoby Wam większą satysfakcję, może nowe miejsce, ale też osoby, które mają firmę, mogą pozyskiwać nowych klientów, mają na to możliwości i te osoby powinny to zrobić, może bardziej reklamować się i tutaj iść po nowe, albo po nowe miejsce, tak jak mówię, dla niektórych. To przyniesie wielkie efekty, dużo, dużo lepsze i te finanse pójdą od razu w górę, albo też, moi drodzy, reklamowanie się i też właśnie pozyskiwanie nowych umów, nowych zleceń, nowych klientów. Także tutaj jest bardzo, bardzo łatwo to pokazane, aby to mm, zrobić, tak? Tutaj trzeba zmienić swoje nastawienie. Nie wahać się, nie bujać w obłokach, tylko iść po nowe. Tak jak mówię, albo reklama i nowi klienci, nowe tutaj zasady ustalić, tak? Albo też osoby, które są w tej pracy dotychczasowej i chcą polepszyć swoje finanse, to muszą właśnie coś nowego zacząć, coś nowego, może w tej samej dziedzinie, ale inne miejsce pracy, tak? Bo tam jest za mało w tej chwili, tam gdzie jesteśmy, tak? Tych finansów. A tutaj pokazane jest, że Wy to potraficie, bo Wy macie wielkie możliwości i Wy macie pokłady w sobie energii, aby uzyskać te finanse coraz lepsze. Tylko trzeba zmiany, trzeba się ruszyć. Moi drodzy, i niespodzianki w tych finansach Waszych, jakie Was czekają w sytuacji finansowej, w życiowej, no na pewno tych zmian się nie spodziewacie, ponieważ tutaj Wy musicie zrobić sobie zmianę na pewno, yy, ponieważ te finanse yy, są za małe, idzie tych finansów bardzo dużo na dom, tak? I tutaj tak jak gdyby pokazane jest, że macie straty, ale moi drodzy, idą zmiany poprzez kobietę, która będzie dla Was, kobieta, która jest koło Waszego domu i ona Wam tutaj jakoś tak pomoże, pokaże Wam tą drogę nową. Także tutaj niespodzianką jest kobieta, która przyczyni się do Waszych zmian. Kobieta, która jest koło Waszego domu. Tak mówią karty Lenormand. A moi drodzy, co Wam tutaj celem życiowym Waszym jest, celem ogólnym? To jest nauka. Możliwe, że cały czas musicie, aby utrzymać odpowiedni poziom w Waszej pracy, w Waszej karierze, musicie czytać, badać, rozwijać się, edukować cały czas. To Wam pomoże wzrosnąć, to Wam pomoże w Waszej pewności siebie, ale też i to będzie takie wyjaśnienie w Waszej karierze, czyli umocnienie poprzez naukę, samodokształcanie się, czytanie, badanie. No i runa, moi drodzy, to jest Odala. To jest posiadłość rodzinna, odziedziczona posiadłość, ziemia uprawna, bądź dom, bądź mieszkanie. Ojczyzna, ostoja, miejsce bezpieczne. Ogólny dobrobyt, zakorzenienie, obwarowanie się, prawo i wolność, rodzina. Czyli, moi drodzy, na pewno w Waszym życiu, w Waszej karierze, w finansach rodzina jest bardzo pomocna. Wy pracujecie dla nich. Jesteście tak jak gdyby napędem całej tej rodziny. Także to jest dla Was taką wskazówką i radą. Szukajcie pomocy również w rodzinie. No i wskazówka od kart pieniędzy i prawa przyciągania. Mogę zdobyć wszystko, czegokolwiek zapragnę. No i by się zgadzało, moi drodzy. Niezmiennie i wiecznie prawa wszechświata stale podtrzymują obietnicę ciągłego rozwoju i płynącej z tego radości. Zrozumienie owych praw sprawi, że ponownie odrodzi się w Tobie wiedza o Twym przeznaczeniu, a także rozbudzi Twą osobistą moc, tak by uzyskać dostęp dla, do potęgi wszechświata, która ma moc tworzenia światów. Jeśli rzeczywistość naszej czasoprzestrzeni posiada zdolność inspirowania Cię do posiadania pragnień, to nie ulega wątpliwości, iż ta sama rzeczywistość dysponuje mocą, która może pozwolić Twym pragnieniom manifestować się w sposób pełny i satysfakcjonujący. Takie jest bowiem prawo. Czyli tutaj są takie prawa wszechświata. I moi drodzy, to jest y, bardzo prosta metoda, aby wyjść na prostą. Także moi drodzy, doszkalajcie się. Mogę zdobyć wszystko, czegokolwiek zapragnę. To jest tylko sterowanie naszymi myślami, naszą energią. I moi drodzy, pamiętajcie, że można naprawdę dużo, dużo zmienić, ale potrzebna jest nam wiedza na pewno. Dobrze, kochani, także dziękuję bardzo serdecznie za wysłuchanie zestaw numer dwa. No i teraz, moi drodzy, ja idę do zestawu trzeciego, do aniołka, ci, którzy wybrali. Coś mam tą chrypę znów. Moi kochani, tu jest ogólna wasza sytuacja finansowa. Jak sobie tą sytuację poprawić? Jakie niespodzianki od kogo tutaj mogą Was spotkać? Co jest Waszym celem? Karta pieniędzy i pracy oraz runa. Moi drodzy, ogólna Wasza sytuacja. No nie jest źle, bo Wy umiecie zarobić pieniądze, ale Wy jesteście nawet bardzo, bardzo oszczędni. Ale często się blokujecie na różne sprawy związane z Waszymi finansami. Często może mm, lekko myślicie o życiu, albo też zaczynacie od nowa różne rzeczy.
Trochę czasem może nawet sami tak oszukujecie się. Na pewno teraz kończycie jakiś projekt w Waszych finansach i nawet czekacie na dofinansowanie. Tutaj jest pokazane, że ta sytuacja, pomimo że były te oszczędności i była może nowa praca, to nie starcza jeszcze na te Wasze potrzeby. Czyli trzeba by było ulepszyć tą sytuację, bo ogólnie jeszcze są braki, jakieś niedobory. A moi drodzy, tutaj jak wygląda, jak to ulepszyć? Moi drodzy, na pewno rady i wskazówki, ale też y, od kogoś, kto jest na stanowisku mogłyby być. Y, Ale też, kochani, może to chodzi o mm, jakiegoś adwokata, albo też chodzi o bank. Może też tak być. Trzeba mądrze tutaj nie blokować się, tylko na przykład jak nie dostaliśmy jakiejś oferty w jednym banku iść, na przykład kredytu nie dostaliśmy, tak, to iść gdzie indziej. Nie dać się blokować samemu siebie. Manipulacja też nie jest dobra, bo tutaj też jest taka manipulacja, też jest takie oszukiwanie samego siebie. Tutaj też mogą Was urzędnicy jacyś manipulować. To aby to ulepszyć tą sytuację swoją finansową, tak jak mówię, nie blokować się, rozmawiać, jak nie w jednym miejscu, to w drugim, pisać jakieś pisma, nie dawać się zwodzić i to Wam przyniesie korzystne rezultaty, bo widać na tą chwilę, że te finansowe sprawy wymagają polepszenia. I tutaj, tak jak Wam powiedziałam, nie dawajcie się zwodzić, manipulować, blokować, tylko monitujcie, piszcie, rozmawiajcie, działajcie i to Wam przyniesie korzyści finansowe i ulepszy Wasze finanse. Także to będzie dużą poprawą. No i kochani moi, tutaj niespodzianki. Niespodzianki u Was w finansach. Możliwe, że podpiszecie jakąś umowę niespodziewanie. To będzie związane z kobietą. Wyjaśnią się pewne takie niejasności, problemy zostawicie za sobą. Moi drodzy, i tutaj niespodzianka jest również bardzo ciekawa, bo możecie udać się w podróż, w podróż z kobietą.
Także niespodzianki są fajne, ciekawe dla Was i na pewno pokonacie szybko problemy. To będzie pierwsza niespodzianka. Podpisanie jakiejś umowy, a nawet tutaj życiowo możecie znaleźć partnerkę, możecie nawet się zaręczyć niektóre osoby, bądź też tutaj w finansach jakaś umowa może być podpisana. Potem może być podróż, czyli największe niespodzianki w zestawie numer trzy. Przejdźmy do runy, która Wam tutaj pomoże w Waszych finansach. Ogólnie życiowo, Mannas runa. Porządek społeczny, moi drodzy, człowieczeństwo, moc i zrozumienie dzięki wyższej wiedzy. Wielka przenikliwość to jest widzenia, szczęśliwe życie we wspólnocie, pojmowanie wzajemnych zależności w zespole, wspólność, czyli tutaj korzystna sytuacja dla Was. Także, moi drodzy, moc i zrozumienie dzięki wyższej wiedzy. Także też dobrze jest na pewno być w swojej dziedzinie oczytanym i mieć tą wiedzę. Na pewno to też pomoże w ulepszeniu Waszych finansów. Moi kochani, cel, jaki jest Wasz ogólny, życiowy, artystyczne działania, to są dla Was jakimś takim pomocnym benefitem w Waszej karierze, ale też Wy możecie przez to pomagać innym, ale też w Waszym życiu. Także artystyczne działania, może Wasza praca jest z tym związana czysto, bo tutaj jest taki cel. Albo to jest hobby, albo to jest główne zajęcie, moi drodzy. Także taki cel. Zobaczymy dalej. Karty, pieniądze i prawo przyciągania. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za swoje myśli. Bardzo kocham te karty, ponieważ to są proste rzeczy, ale my o tym nie, my o tym nie myślimy, zapominamy. Kiedy jesteś w pełni zharmonizowany i zestrojony z tym, kim jesteś naprawdę, nie możesz, co prawda, bezpośrednio pomóc tym, z którymi się stykasz, ale możesz dodawać im nadziei i otuchy. Prawdziwa wartość tego, co możesz im ofiarować, zależy dosłownie od jednej rzeczy. Twego osobistego zharmonizowania ze źródłem.
A jedyną rzeczą, jaką możesz podarować innym, jest dawanie sobą przykładu takiego zestrojenia, które mogą oni faktycznie zaobserwować, a następnie zapragnąć go i pracować nad jego osiągnięciem. Ale samego zestrojenia nie możesz im dać. Wszyscy są odpowiedzialni za swoje myśli oraz za te rzeczy, które ustanowią obiektami swojego zainteresowania i na których skupią uwagę. Jakże to jest oczywiste, moi drodzy. Ale jeszcze raz, kochani, przypomnę, wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za swoje myśli. Pozytywne myśli dają pozytywne życie. Negatywne nigdy nie dadzą pozytywnych efektów w życiu. Kochani, dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. Życzę udanego weekendu i do usłyszenia, moi drodzy. Myślę, że taki filmik relaksujący, pomocny. Dziękuję serdecznie.